Następnym razem spróbuj światło bramki i będzie zajebiście.
No co ja poradzę, stary, że mam tak potężnego woleja?
Potężny wolej. Stary, to trochę dziwnie brzmi. Dobra, panowie, lecę po nią.
Nie! Nie możesz tam tak po prostu wejść!
Cieplutko się zrobiło, zostawić was na chwilkę?
Chłopaki, nic nie rozumiecie. To nie jest sąsiad, do którego wchodzicie po prostu na posesję. To stary Grzegorz. A stary Grzegorz to prawdziwy psychopata, internetowy hejter.
Psychopata, w sensie ma demencję.
Nie, psychopata w sensie Hannibal Lecter albo Dexter. Hmm. Może Norman Bates. Ted Bundy.
Nie znam żadnej z tych postaci, Przemo.
Niestety nie oglądam anime. Sorry.
Ja też.
Dobra, pokażę wam, chodźcie za mną. Dobra, panowie, wiem, jak to wygląda, ale zaufajcie mi, że...
To jest bardzo, bardzo niepokojące.
Przemuś, jeżeli zamierzasz nas zabić w tym garażu, to ze względu na naszą przyjaźń powiedz nam to teraz, co?
Słuchaj.
A to? To też jest dowodem w całej tej twojej sprawie?
Co? Dlaczego krówki miałyby być dowodem w sprawie? Po prostu lubię krówki.
Tylko pytanie, tylko pytanie.
Słuchajcie, pierwszy raz na starego Grzegorza natknąłem się już dwa lata temu. Wtedy napisał mojej mamie bardzo, ale to bardzo nieładny komentarz.
Co jej napisał?
Nie ma to większego znaczenia teraz.
Jeżeli mam już brać udział w tym czymś, to chcę wiedzieć.
Napisał mojej mamie, że ma wielkie i piękne donice.
To będzie najlepszy dzień ever. Kontynuuj.
Postanowiłem zrobić dużo szerszy research związany ze starym Grzegorzem. I wiecie co? W internecie nic nie znalazłem. A to bardzo podejrzane. Więc zacząłem go śledzić w realu. A tu są wszystkie efekty tego.
Na mojego wujka, na kolegę z klasy. Jest. Tu są dowody na winność starego Grzegorza. Zacznijmy od początku. Widzicie to zdjęcie? Tutaj przyłapałem go, jak wchodził do budynku szpitala dziecięcego i miał torbę pełną bardzo dziwnych gadżetów. Idę o zakład, że albo troluje, albo znęca się nad tymi dziećmi. I teraz uwaga, mam komentarze rodziców ze strony szpitala w dniu, kiedy był tam stary Grzegorz. Oto jeden z nich. Moje dziecko nigdy nie zapomni tego dnia. Hmm? Albo pani Marysia napisała: to był dzień pełen łez. Nie wiem, co konkretnie tam robi, ale jestem pewien, że to coś makabrycznego. Poza tym, jak przyjrzycie się, to na tym zdjęciu, na jego dłoniach, wciąż możemy zauważyć krew. Przypadek? Mm-mm. Kolejna sytuacja. Przyłapałem tego człowieka na hejtowaniu mojej ex, czyli Pauliny. Co prawda my tam z Pauliną już za dużo nie rozmawiamy, ale honor to jest honor! Gdy zobaczyłem przypadkowo, że ten stary człowiek zaczepia ją przez płot,
Śledziłeś ją, chciałeś powiedzieć.
Creep. No.
powtarzam, gdy przypadkowo zauważyłem, że ten stary dziad ją przez płot zaczepia, to wiedziałem, że coś złego się wydarzy. I wiecie, co stało się? Kiedy skończyli rozmawiać, a nie wiem, o czym rozmawiali, to stary Grzegorz strasznie się do niej uśmiechał, a Paulina po kilku krokach zalała się łzami. Musiał jej powiedzieć coś podłego.
No, jestem w stanie uwierzyć, że koleś pocisnął twoją matkę w necie i powiedział coś wrednego do Pauliny, ale to nie czyni z niego hejtera roku.
Zgadzam się z tym panem. Więcej dowodów poproszę.
Chcecie dowodów? Oto one.
Stary, masz dowód na taśmie magnetofonowej?
W wersji cyfrowej się nie dało tego zdobyć?
No, wiesz, że mamy dwudziesty pierwszy wiek?
Gdyby było na cyfrowej, to czy mógłbym zrobić tak?
Notka numer czterdzieści dwa. To już trzeci dzień, jak śledzę Paulinę.
To nie to.
Zaczynam podejrzewać.
Ja panu powiem, że ja to bym do nich strzelał, jakbym mógł. Albo truł. Brudne stworzenia.
Panie, ja to się zgadzam całkowicie.
A coraz więcej jest ich na naszych ulicach. Każdego dnia przybywa.
No, za to to już może być paragraf.
No to już nie jest śmieszne, powinniśmy to zgłosić.
Czyli wierzycie mi, tak? Zgłaszamy go? Pożałujesz, Grzegorz. A tutaj znajdzie pan to nagranie, o którym wcześniej wspomniałem.
No, no, niezłe retro, synu. Nie lepiej było zgrać na pendrive'a?
O, jest i nasz podejrzany. Zapraszam. Proszę, proszę do mnie. Yy, bardzo proszę mi wyjaśnić ten komentarz pod zdjęciem tej pani.
No, to jest pani Grażynka, no, matka tego chłopaka. Napisałem, że ma bardzo ładne donice, no bo niech pan zobaczy, no taka jakaś żółto-zielona, czerwona, <laughs> czarna. Akurat potrzebowałem takich donic, bo chciałem sobie zasadzić pomidory. A pani Grażynka bardzo mi pomogła, dzięki niej kupiłem.
Mhm, no dobrze. A niech pan mi wyjaśni tą sytuację z panią Pauliną.
No, znam oczywiście tę młodą damę. I wiem, kiedy robiono to zdjęcie. No, to była akurat rocznica śmierci mojej żony, wie pan? Zaczęliśmy rozmawiać, tak jakoś zeszło na ten temat. Opowiedziałem tej pani, jakim wspaniałym człowiekiem, jaką wspaniałą kobietą była moja żona. No wzruszyliśmy się po prostu, no. Wie pan, to było urocze.
Dobrze. E, kolejne zdjęcie. Proszę mi wyjaśnić tą sytuację.
No to zdjęcie zrobiono pod szpitalem, w którym po godzinach charytatywnie pracuję jako klaun, no po prostu rozśmieszam dzieciaki, no takie oddawanie dobra. A, a że jakieś ślady, no to, to, to są resztki make-upu, po prostu czasem jako klaun maluję nos.
Mhm.
Dzieciaki śmieją się z tego do łez, no. Wie pan.
Rozumiem. E, jeszcze mam tutaj e, fragment nagrania.
Mhm.
Proszę założyć słuchawki i przesłuchać i wyjaśnić mi tą sytuację.
<laughs> No tak, no to, no to chodziło o szczury, no. Szczury w piwnicach, które no rzeczywiście strasznie się rozpleniły i każdego dnia było ich coraz więcej. Ale już sobie z tym poradziliśmy.
No dobrze. Dziękuję panu bardzo za wyjaśnienia. Przepraszam za problem, e, to było nieporozumienie. E, jeszcze tak dla formalności, jak pan się nazywa i gdzie pan pracuje?
Mhm. Robert Nowak. Pracuję w Centrum Pomocy Uchodźcom. Jeżdżę czasem na misje humanitarne. Wie pan, koledzy nazywają mnie Guterman, to tak po niemiecku dobry człowiek. Ale ja się z tym nie zgadzam. No, co dobry człowiek? Każdy tak powinien postępować, nie?
Chyba muszę porozmawiać z swoją mamą.
Krówkę?
Chętnie. No, i jednak okazały się dowodem w sprawie.
Niby w jakiej?
W sprawie, że masz obsesję na punkcie swojego podstarzałego sąsiada.
Jak zwykły creep śledzisz Paulinę. Bardzo śmieszne, bardzo śmieszne.
Skąd ci się w ogóle wzięło, że on się nazywa Grzegorz?
A nie wiem, jakoś tak mi pasowało na takiego starego Grzegorza.
Na długo masz szlaban?
No, okrągły miesiąc. No wiem, wiem, ale przynajmniej mnie to czegoś nauczyło, żeby na pewno nikogo pochopnie nie oceniać. Zobaczcie, chciałem nakryć hejtera i sam okazałem się być hejterem. Cenna nauczka.
Dobra, Przemo, my będziemy spadać. Jutro o tej samej godzinie?
No nigdzie się stąd nie wybieram. Dobra, uciekajcie. Dzięki wielkie i sorry za tą akcję dzisiaj.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Spoko.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, partnerem tego odcinka były krówki od marki Wawel. Zresztą Wawel wyznaje tą samą zasadę co my, czyli lepiej dzielić się dobrem niż hejtem. To ważne.
A pod tym postem na naszym Instagramie organizujemy konkurs, w którym do wygrania jest spotkanie z nami trzydziestego pierwszego sierpnia w Krakowie na Meetupie.
Konkurs jest bardzo prosty, wystarczy, że pokażecie, jak dzielicie się dobrem. Więcej szczegółów oczywiście znajdziecie w opisie tego posta, a my widzimy się jak zwykle za tydzień oraz trzydziestego pierwszego sierpnia na stoisku marki Wawel na Meetupie w Krakowie. Papsy!
Pa, pa!
Feel the heartbeat, cause it's alive. Circulate the party all across the globe. And if you don't wanna rock, then you got to go, man. I don't wanna be unnecessarily mean, but I need all of your commitment when we tear up the scene. Give me some participation now and get ready to yell when I break it down. Come along when we.